Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj przedstawię szesnaście ciekawostek o Polsce. Zaczynamy! W Polsce jest dziewięćset osiem miast. siedemnastu Polaków zostało laureatami Nagrody Nobla. W Polsce jest najwięcej w Europie gospodarstw rolnych. W miejscowości Tychowo znajduje się największy w Polsce kamień. Waży około dwieście ton i ma czterdzieści cztery metry średnicy. Do budowy Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie użyto około trzydziestu pięciu milionów cegieł. jedenastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w Siedlcach odnotowano rekordowo niską temperaturę. Było wtedy minus czterdzieści jeden stopni. Najwyższą temperaturę odnotowano dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. W Pruszkowie koło Opola było wtedy czterdzieści i dwie dziesiąte stopnia. Na Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie znajduje się drugi co do wielkości w Europie zegar, mający sześć metrów średnicy. Jest to również trzeci najwyżej umieszczony zegar na świecie. Szczecińskie kino Pionier, funkcjonujące od tysiąc dziewięćset dziewiątego roku, jest drugim najdłużej działającym kinem na świecie. W Rybniku znajduje się najwięcej w Polsce rond. Jest ich ponad trzydzieści jeden. Miasto Świnoujście położone jest na czterdziestu czterech wyspach. Pierwszy grosz wybity został w tysiąc trzysta sześćdziesiątym siódmym roku. W Polsce średnia prędkość internetu w dwa tysiące czternastym roku to osiem i jedna dziesiąta megabajta na sekundę. Daje nam to trzydzieste drugie miejsce na świecie. W Krakowie znajduje się aż trzynaście bazylik. Symbol polskiej waluty P L N oznacza polski nowy. W Warszawie jest obecnie siedem drapaczy chmur, budynków o wysokości ponad stu pięćdziesięciu metrów. Jeśli chcecie więcej filmików takiego typu, to zostawcie łapkę w górę albo po prostu zasubskrybujcie mój kanał. Sądzę, że będą to albo ciekawostki o innych krajach, albo ciekawostki o zupełnie czymś, czymś innym. Dziękuję. Na dzisiaj to tyle. Do widzenia.